Szepczący Las to gra rywalizacyjna opierająca się na planowaniu, zarządzaniu i odpowiednim układaniu kafelków. Rozgrywka toczy się w turach. W każdej z nich starasz się rozwijać swój las. Z dostępnych zasobów wybierasz kafelki, które następnie umieszczasz w swoim obszarze gry i próbujesz realizować misje, by zdobyć jak najwięcej punktów i wygrać. Każdy gracz bierze jeden kafelek początkowy i 4 pionki zwierząt w swoim kolorze. Następnie każdy z graczy stawia jeden pionek zwierzęcia na kafelku początkowym w swoim obszarze gry, a pozostałe pionki w tym samym kolorze chwilowo odkłada na bok do swojej rezerwy. Podzielcie karty premii według typów razy 2, 3, 4 i 5 i rozłóżcie je na stole we wskazanym sposobie. Wszystkie kafelki wrzućcie do woreczka i wymieszajcie je, a następnie stwórzcie początkowe zasoby, losując z woreczka 6 kafelków i rozkładając je po środku stołu stroną lasu ku górze. Następnie wybierzcie pierwszego gracza, a będzie on rozpoczynać wszystkie rundy gry w trakcie tej rozgrywki. Wszystkie kafelki z wyjątkiem kafelków początkowych mają taki sam układ. Każdy kafelek występuje w jednym z 6 kolorów, symbolizujących różne bogactwa naturalne, jakie można znaleźć w lesie. Owoce, kwiaty, grzyby, liście, wodę oraz minerały. Każdy kafelek ma dwie strony. Gdy kafelek leży stroną A ku górze, nazywany jest wtedy kafelkiem lasu. Natomiast gdy leży stroną B ku górze, jest wtedy nazywany kafelkiem misji. Gra Szepczący Las toczy się w turach zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Tura każdego gracza składa się z następujących kroków, które należy wykonać w podanej kolejności. Jako pierwszy krok możemy wykonać uzupełnienie zasobów. W tym kroku możemy również opcjonalnie wykonać zresetowanie zasobów. Natomiast ten dodatkowy krok omówimy po wyjaśnieniu zasad podstawowych. Następnym krokiem jest pobranie kafelków z zasobów i umieszczenie ich w swoim lesie. Natomiast ostatnią akcją w naszej turze będzie zrealizowanie kafelków misji i jest to opcjonalne. Aby uzupełnić zasoby, wylosuj z woreczka tyle kafelków, aby uzupełnić zasoby do 6 kafelków. Co ważne, ten krok jest pomijany w pierwszej turze rozgrywki. Na początku każdej Twojej tury w zasobach na środku stołu powinno znajdować się 6 kafelków. Kolejnym krokiem jest pozyskanie kafelków z zasobów i umieszczenie je w swoim lesie. W swojej turze musisz wziąć kafelek lub też kafelki z zasobów i umieścić je w swoim lesie, przestrzegając tylko jednej zasady. Kiedy umieszczasz kafelek w lesie, musi on stykać się bokiem z co najmniej jednym innym kafelkiem. Podczas tego kroku zdecyduj się na jedną z dwóch możliwości. Możesz wziąć dwa kafelki lasu, które są dostępne w zasobach i umieścić je w swoim lesie, Lub też wziąć jeden kafelek lasu, obrócić go na drugą stronę i umieścić w swoim lesie jako kafelek misji. Jeśli decydujesz się na tę możliwość, postaw na tym kafelku pionek zwierzęcia ze swojej rezerwy. Jeśli nie masz dostępnych pionków zwierząt, nie możesz wziąć z zasobów nowego kafelka misji. Innymi słowy, możesz zdecydować się na tę możliwość maksymalnie 3 razy w ciągu całej rozgrywki. Ostatnim krokiem w turze będzie zrealizowanie kafelka misji i jest to opcjonalne. Zrealizowanie kafelka misji polega na przejściu pionkiem zwierzęcia przez ścieżkę wskazaną na tym kafelku. Ścieżką nazywa się określoną sekwencję kafelków lasu. Pionek zwierzęcia stojący na kafelku misji, którą chcesz zrealizować, musi być w stanie poruszyć się przez kafelki lasu w odpowiednim kolorze i w kolejności wskazanej na tym kafelku misji lub w kolejności odwrotnej, czyli w porządku wskazanym od lewej do prawej lub od prawej do lewej. Przykładowo w tym wypadku tę ścieżkę można przejść sekwencją kafelków lasu szary, szary, zielony, zielony albo zielony, zielony, szary, szary. W swojej turze możesz zrealizować dowolną liczbę kafelków misji, wykorzystując dowolną liczbę pionków zwierząt. Aby zrealizować kafelek misji, weź pionek zwierzęcia z tego kafelka i przejdź nim przez sąsiadujące ze sobą kafelki lasu, uważając, aby przechodzić wyłącznie przez kafelki w kolorze wskazanym przez tę misję, a także w odpowiedniej kolejności. Kształt ścieżki nie ma znaczenia. Może to być linia prosta, zygzak, możesz nawet poruszyć pionkiem wokół kafelka misji. Gdy przejdziesz przez całą wskazaną ścieżkę, podnieś kafelek zrealizowanej misji i odłóż go na bok, do swojego obszaru osobistego. Misja ta na koniec gry zapewni Ci punkty wskazane na jej kafelku. Dodatkowo odwróć na drugą stronę kafelek lasu, na którym pionek zwierzęcia zakończył swój ruch. Kafelek ten staje się nowym kafelkiem misji. Możesz go zrealizować od razu, jeśli stojący na nim pionek jest w stanie przejść przez wskazaną sekwencję kafelków. Co ważne, po zrealizowaniu misji należy pamiętać, że kafelki misji przestają być kafelkami lasu i nie można ich wykorzystywać do zrealizowania misji, ponieważ same w sobie już nie posiadają koloru. Pamiętaj jednak, że nie wolno Ci podzielić lasu. Nie możesz przejść przez ścieżkę z kafelka misji, jeśli oznaczałoby to, że po zdjęciu tego kafelka Twój las podzieliłby się na dwie lub więcej niezależnych części. Las musi zawsze tworzyć całość. W trakcie rozgrywki możemy zdobywać również premie punktowe. O premii mówimy wtedy, gdy jesteś w stanie zrealizować więcej niż jeden kafelek misji w tej samej turze. Czy to przy pomocy pojedynczego pionka zwierzęcia, czy różnych pionków. Przykładowo, jeśli w tej samej turze zdołasz zrealizować dwie misje, otrzymujesz w zamian kartę premii razy 2. Jeśli 3, dostajesz kartę premii razy 3. Na koniec gry da Ci ona wskazane na niej punkty. Jeśli dla osiągniętej premii nie ma już kart, weź wtedy dostępną kartę dla niższej premii.
Pamiętajcie, że do kart premii można podejść na różne sposoby, co oznacza, że można starać się szybko zrealizować karty niższych premii lub przygotować sobie idealną turę i zgarnąć mnóstwo punktów za jednym razem. Kafelek początkowy jest specjalną misją o następującej sekwencji. Aby przejść przez tę ścieżkę, zwierzę musi zacząć i zakończyć ruch na kafelkach lasu tego samego koloru, a po drodze przejść przez 4 kafelki w innych, różnych kolorach. Co ważne, żaden z tych kolorów nie może się powtórzyć. A teraz, gdy poznaliśmy zasady podstawowe, wróćmy do etapu pierwszego w naszej turze, czyli do momentu, gdy możemy zresetować zasoby. Po kroku uzupełnieniu zasobów, dodatkowo możesz odwrócić kafelek zrealizowanej wcześniej misji, aby zresetować zasoby. Ten krok jest opcjonalny i możesz go wykonać tylko raz na turę, o ile wciąż masz nieodwrócony kafelek zrealizowanej misji. Żeby zresetować zasoby, wylosuj z woreczka 6 nowych kafelków i zastąp nimi kafelki obecnie znajdujące się w zasobach. Usunięte kafelki wrzuć z powrotem do woreczka. Na koniec gry każdy kafelek zrealizowanej misji zapewnia standardową liczbę punktów zwycięstwa. Jednak za każdy odwrócony w ten sposób kafelek będzie trzeba odjąć sobie jeden punkt. Czyli w tym wypadku ten odwrócony kafelek misji zamiast 4 punktów na koniec gry przyniesie tylko 3 punkty na koniec rozgrywki. Koniec rozgrywki może nastąpić na jeden z dwóch sposobów. W obydwu przypadkach rozgrywka kończy się w chwili, gdy rozegrana zostanie do końca bieżąca runda. Każdy gracz powinien wykonać tę samą liczbę tur. W większości przypadków ostatnia runda rozpocznie się w chwili, gdy dowolny gracz zrealizuje określoną liczbę kafelków misji, zależną od liczby graczy biorących udział w grze. W przypadku dwóch graczy jest to 10 kafelków, trzech graczy 9 kafelków, przy czterech graczach jest to 8 kafelków misji. Może się jednak zdarzyć, że w woreczku zabraknie kafelków do uzupełnienia zasobów. W takiej sytuacji również rozgrywa się ostatnią rundę, korzystając wyłącznie z kafelków, które pozostały w zasobach. Po zakończeniu ostatniej rundy każdy gracz podlicza swój rezultat. Aby to zrobić, sumuje punkty za wszystkie zrealizowane kafelki misji oraz za zdobyte karty premii. Dodatkowo gracz musi odjąć od swojego wyniku po jednym punkcie za każdy odwrócony kafelek misji użyty do zresetowania zasobów. Przykładowo jeden z graczy zakończył rozgrywkę z następującymi kafelkami i kartami w swoim obszarze osobistym. Za zrealizowane kafelki misji zdobywa 58 punktów. Ponieważ dwóch z nich użył do zresetowania zasobów, odejmuje sobie 2 punkty. Ponadto otrzymuje 8 punktów za zdobyte karty premii, co daje ostateczny rezultat w wysokości 64 punktów. Wygrywa gracz, który zdobył najwięcej punktów. W przypadku remisu wygrywa ten z graczy, który ma mniej kafelków zarówno w swoim lesie, jak i wśród kafelków misji. Jeśli remis wciąż się utrzymuje, gracze dzielą się zwycięstwem.
Gra Szepczący Las posiada zaawansowany tryb solo, w którym to będziecie musieli używać specjalnych komponentów, które oczywiście znajdziecie w pudełku. Aby przygotować rozgrywkę w wariancie jednoosobowym, weź jeden kafelek początkowy i po jednym pionku zwierzęcia każdego koloru. Odłóż do pudełka pozostałe kafelki początkowe oraz nieużywane pionki zwierząt, a także karty premii. Nie będą one potrzebne w tym trybie. Postaw na swoim kafelku początkowym dowolny pionek zwierzęcia. Weź 4 kafelki zwierząt i postaw 3 pozostałe pionki zwierząt na kafelkach w tych samych kolorach. Połóż obok planszetkę trybu jednoosobowego i umieść kartę poziomu pierwszego w otworze w dolnej części, by była w całości widoczna. Postaw znacznik punktów w pobliżu pierwszego pola toru punktów. Odłóż na bok znacznik trybu jednoosobowego, czyli niedźwiedzia. Następnie stwórz początkowe zasoby, dobierając z woreczka 6 losowych kafelków lasu i rozkładając je pośrodku stołu. W tym wariancie Twoim celem będzie sprostanie wymaganiom określonego poziomu, zanim upłynie przysługujący Ci czas. Gra ma do zaoferowania 6 poziomów wyzwań. Każdą turę rozgrywa się tak samo jak w trybie rywalizacyjnym, co oznacza, że pierwszą akcją jest uzupełnienie i opcjonalnie zresetowanie zasobów. W drugim kroku rundy, tak samo jak w trybie rywalizacyjnym, pobieramy kafelki z zasobów i umieszczamy je w swoim lesie. Z tą różnicą, że gdy dobieramy kafelek misji, to na tym kafelku musimy położyć zwierzę w innym kolorze. Co ważne, w tym kroku nie otrzymujesz premii za realizację kilku misji w tej samej turze. A także po zrealizowaniu kafelka misji musisz go położyć obok kafelka zwierzęcia w tym samym kolorze, co pionek zwierzęcia użyty do przejścia przez ścieżkę. Po wykonaniu wszystkich poprzednich kroków Twoja tura dobiega końca. Zanim jednak przejdziesz do kolejnej rundy, musisz wylosować z woreczka kafelek i położyć go na pierwszym wolnym polu toru rund, który biegnie wokół planszetki trybu jednoosobowego. Dodatkowo musisz także usunąć z zasobów wszystkie kafelki w tym samym kolorze, co kolor kafelka wylosowanego właśnie z woreczka. Należy odłożyć je na bok, ponieważ nie będą one używane już w tej rozgrywce. Rozgrywka kończy się w chwili, gdy umieścisz kafelek na ostatnim wolnym polu toru rund. Celem trybu jednoosobowego jest ukończenie poziomu, zanim skończy Ci się czas. Każdy poziom zawiera od 1 do 3 różnych zadań. Minimalny wymagany wynik punktowy, a także w niektórych przypadkach warunki specjalne. Zadania można realizować w dowolnej kolejności. Standardowo masz 12 rund na spełnienie wymagań danego poziomu. Jednakże, ilekroć uda Ci się zrealizować jedno z zadań danego poziomu, zyskujesz dodatkową rundę.
Oznacza się to poniżej karty poziomu, gdzie za każde zrealizowane zadanie możesz umieścić jeden kafelek wylosowany w kroku czwartym, zamiast umieszczać go na torze rund. Dzięki temu poziom pierwszy może trwać do 13 rund, poziom drugi do 14, a poziomy od trzeciego do szóstego aż do 15 rund. Aby wygrać, musisz spełnić wszystkie zadania poziomu, zanim skończy Ci się czas. Jeśli nie spełnisz wszystkich wymogów poziomu przed upływem ostatniej rundy, ponosisz porażkę.